Słuchajcie, czas pooglądać wreszcie inteligentne osoby, czas na inteligentny content, tak? Posłuchajmy, jak dyskutuje dwóch dojrzałych, inteligentnych mężczyzn. Debata społeczno-gospodarcza, Alanik versus Kasjo.
Dziś sprawdzimy, jaką perspektywę na realne problemy dzisiejszego świata mają Alan Kwieciński i Don Kasjo. Zadamy w tym celu pytania widzów zebrane z mediów społecznościowych i sprawdzimy, czy są zgodni, czy może mają totalnie inne spojrzenie na świat.
<laughs> Ja ale nie. Czapka z TikToka.
Jaki jest twój ulubiony film?
Ulubiony film? Kurwa, film ulubiony? <laughs> Kurwa, film się przeważnie ogląda raz albo dwa. No to dwa razy oglądałem Skazany na Shawshank i chyba Wilka z Wall Street.
Do utraty sił.
Wilka, Wilka z Wall Street.
Skazany na Shawshank i chyba Wilka z Wall Street.
Wilka z Wall Street, ja...
Do utraty sił.
Jezus, już się zaczyna dobrze, nie?
Do utraty się, tak jest film?
Dobra, ulubiona książka?
Książka? Kurwa, ja trzy dni nie czytam książek, ty.
A ty, Alan, czytasz
A, a, nie no, zaskoczyło mnie to akurat. Myślałem, że Kasjo wykaże się znajomością wielu, wielu uznanych ksiąg, tak?
książki? Nie, w ogóle. A jakiś ulubiony spektakl teatralny?
Też nie?
Kurwa, takie pytanie, kto to wymyśla, ty? Na spektakl...
To jest użytkownik Super trzy dwa B.
No ale na spektakl idziesz, kurwa, teatralny raz, a nie, kurwa, dwa razy.
A chodziłeś?
A twoja? Moja ulubiona książka jaka jest? A, Król. Co prawda jest to książka, którą aktualnie czytam, ale to jest moja ulubiona książka w tym momencie. No i co poradzisz, no. Jest fajna po prostu. To se czytam, nie?
No chodziłem, ale kurwa raz.
A zapamiętałeś jakiś tytuł czy coś?
No właśnie nie pamiętam, ja zapraszam, bo wiem, że dziewczyny lubią chodzić i wtedy one myślą, że ja jestem...
O czym jest? W okresie międzywojennym w Warszawie, czyli w najlepszym mieście na świecie. Chodzi tam ogólnie o to, że są, że, że są mafie, nie? I jest e, mafia, e, do której dołącza główny bohater, który jest młodym Żydem. I to on opisuje jakby ze swojej perspektywy tą historię. Ale więcej nie mogę mówić, bo będą spoilery.
Nie pamiętam, ja zapraszam, bo wiem, że dziewczyny lubią chodzić i wtedy one myślą, że ja jestem elokwentem i o, do teatru, wiesz.
Tytuł czy coś? Ulubiony obraz?
Czujesz się jako...
Nor-, yy...
Ulubiony <laughs> obraz, kurwa.
No tak, obraz, noblista albo prezydent R P.
No to obraz to nie mam. Ulubiony noblista, no to oczywiście tutaj Polska górą, Maria Curie Skłodowska. Ulubiony prezydent R P? Ten, agent zero zero siedem, jak on się kurwa nazywał? zero siedem. <laughs> James Bond! Licencja na zapijanie, o kurwa, tego się nie spodziewałem, nie? Olek Kwaśniewski, dokładnie. <laughs> Licencja na zapijanie. Mocny mem, nie? Jakie Kri- Curie odkryła pierwiastki? Rad i Polon. Oczywiście Polon, wiadomo, nazwała po legendarnej płycie Białasa, Polon.
No to ten, Kwaśniewski.
Najlepszy?
O, widzicie? Tutaj z Kasją, z Kasiem bym się dogadał.
Bo on lubił kurwa jak Adamek gulnąć. On z Adamkiem to by się dogadali, kurwa. Z Adamkiem to oni by najlepsi kumple byli. No i tyle, nie? A obraz to kurwa co? Namalować sam mogę jedynie.
O!
Okej, a u ciebie, Alan, jak to wygląda?
Duda jest spoko, bo this is, this is cały czas. <laughs> Mocno ma nieraz wypowiedzi. Eee, nie mam obrazów.
Nie mam obrazu.
Co so, dobra, co so, sądzisz o globalnym ociepleniu? No,
Co sądzisz o globalnym ociepleniu? No zobaczmy, co panowie powiedzą.
dawaj.
Zajebiście, bo ciepło.
A jak to wygląda u ciebie, Alan?
<laughs>
Chodzi o globalne ocieplenie? <laughs> Będzie chujowo niebawem chyba, co? Bo te lodowce się top- topią i będą po wodzie.
I to jest kur... i to jest ekspercka wypowiedź. Będzie chujowo niedługo, te lodowce się topią i będzie powódź, nie?
Dobra, jaka jest wasza opinia na temat obecnej sytuacji na Bliskim Wschodzie?
Nie interesują mnie konflikty, ja raczej żyję uśmiechem, radością w swoim życiu, więc toksyczności we frikach mi starczy, a poza jeszcze tym, to jakbym miał tym żyć, to, to już bez sensu.
O, tak trzeba żyć.
Okej, a jak to wygląda z twojej strony, Alan?
Kurwa, ten Załęcki, nie? Że kurwa tyle mu...
Co jest, ty? Co on o tym Załęckim nagle, kurwa, what? Pytanie było o konflikty na Bliskim Wschodzie, nie?
To już bez sensu.
Okej, a jak to wygląda z twojej strony, Alan?
Kurwa, ten Załęcki, nie? Że kurwa tyle mu żeśmy pomogli, e, a jemu dalej jest mało, nie? I za bardzo się tu Ukraińcy też panoszą w naszym kraju.
<laughs> Gada. O czym on mówi? Czy może tutaj jakieś cięcie zaszło i inne pytanie zostało zadane, czy o co chodzi? <laughs> Jak nie rozumiem, ty. No, w kurwie ten Załęcki, on tam, wiesz, zrzuca bomby na strefę gazy i tak dalej, i tak dalej. Lipa, nie? Znam tego ziomka, co prowadzi wywiad, chodziłem z nim do gimnazjum i wiesz, kto tam jeszcze chodził? Nie wiem, Drake, powiedz mi, kto tam jeszcze chodził? Nie mam bladego pojęcia, kto jeszcze mógł.
Twoja babcia.
E, pytanie do Alana. W najbliższych wyborach prezydentem U S A zostanie Walter White czy e, James Rodriguez?
Ja nie wiem, kto to jest, w ogóle się nie interesuję tą polityką zagraniczną. W ogóle się polityką nie interesuję.
Jak zlikwidować głód na świecie i zaangażować e, wszystkim wojną? Zażegnać, przepraszam.
<laughs> Nie wiem, dać im jedzenie, kurwa.
Dać im jedzenie. Kurwa, gdyby wszyscy byli tacy światli jak Alanik, nie? Jak zażegnać głód na świecie? Nie wiem, kurwa, dać im jedzenie? Debile. Co wy kurwa za pytanie zadajesz? Ty, jedzenie im da, idiota, kurwa. I co? I po głodzie?
Jedzenie wystarczyłoby, tak?
No głód, no to kurwa, jeżeli jesteś głodny, to idzie zjeść, a jeżeli mam <laughs> zażegnać głód, to niech y, jakieś, nie wiem, no są jakieś te, nie zbiórki, tylko te mm, kurwa, charytatywne, te...
To oni kurwa głodni chodzą, ty. Niech se pójdą zjeść, co? Jakiegoś kebaba opierdolić, ty.
Nie wiem, no kurwa.
Kurwa, nie wiem.
E, Gabio cztery trzy dwa trzy pyta, dlaczego jesteście kurwami? Alan?
Niech ciągnie kichę, kurwa, szampaniarz chyba.
<laughs> I to jest odpowiedź, no.
Kasjo?
Dlaczego Tedek kurwą jest?
Nie jest, nie jest, wypraszam sobie.
Co sądzą
Proszę zostawić Tadeusza w spokoju. Ja wiem jak. Jak jestem głodna, to idę do sklepu, a nie siedzę i płaczę w kącie. Nie trzeba ich myślenia. Bez kitu, dosłownie, nie? Idziesz sobie, kupujesz jedzenie i jesteś niegłodny w tym momencie, nie? Jesteś na żarty wręcz. Albo i na poważnie. <laughs> Ale bek.
o stu, yy, konkre- nie, o stu konkretach, nie, od, od stu konkretach od Donalda Tuska i ich zrealizowaniu?
Co? A ja się trzęsie. Pierwszy raz widzę takiego kurwa, takiego reportera, nie?
Jak jeszcze raz?
Że kurwa tak trzęsny.
Co y, sądzicie o stu konkretach od Donalda Tuska i ich zrealizowaniu? Dobra, to
Co, a ty co,
Że zastosuję do tego kurnika. Właściwie
co się ubrałeś jak Anakin na otwarcie kanału? Słuchaj. Iść, iść, iść. Kurwa! Aaaa! Jebać się Darth Vader! Rozjebać się na psach! Dobra, wracamy. sto konkretów od Donalda Tuska. Co mają do powiedzenia nam ci panowie na ten temat?
przejdźmy może do następnego pytania. Czy, czy, czy wycofanie alkotubek to była dobra decyzja?
No dla ciebie na pewno nie.
Ha!
Skonsumowałbyś taką alkotubkę? Akurat dobry moment, kurwa, na zimę zrobić alkotubki, ty.
Przejebany z tymi alkotubkami. Nawet nie zdążyłem kupić ani jednej, a już usunęli, nie? Masakra.
Jakie miasto w Polsce może rozwinąć się na lidera gospodarki za kilka lat i dlaczego?
Radom!
Sandomierz.
Okej, a twoim zdaniem?
Sandomierz!
I ława.
I ława. Takie o odpowiedzi. A dlaczego? To już nie powiedzą.
Chłopie, E B, E B, E B, E B zrobi content na tobie tylko.
Ej, dobra, czy, czy, ej, dobra, czy wiecie o co... <laughs> Wie, domyślam się.
Jak się łapa kurwa trzęsie.
Wie, ej, dobra, jest kolejne pytanie, czy wiecie o co chodzi z Wołyniem?
No ja wiecie, wiem, zabrałem nawet jak wyszedł ten film, ale dopiero się dowiedziałem, jak wyszedł film do kin, to specjalnie zabrałem Saszę chyba na ten film. Tylko dokładnie, bo to było dawno temu. Chciałem
Zabrał Ukraińca na film z, o Wołyniu, nie? Jebany Sigma.
zobaczyć jego reakcję. Była chyba taka nie do końca ciekawa, ale chciałem zobaczyć, bardziej to dla żartu zrobiłem, bo wiadomo, no ja nie mam takiego podejścia, że będę
Dla żartu zabrał Ukraińca na film o Wołyniu. To jest kurwa mistrz świata, nie? Szanuję go w chuj.
źle myślał o Saszy, bo jest z Ukrainy, za to, że jego przodkowie coś tam źle zrobili Polakom, nie? No to ja nie mam takiego podejścia.
Okej, Alan, a ty wiesz o co chodzi z Wołyniem?
Nie wiem.
Jak magister Kwieciński zapatruje się na zwiększające się zadłużenie naszego kraju?
Kur...
Co ja na to mogę, kurwa, na to mieć, kurwa, ten.
Dobra, to przechodzimy do ostatniego pytania. Czy L P G dla was yy, jest ideologią?
L P G to jest kurwa kasty.
A co w ogóle sądzicie o tej społeczności?
To jest pierdolnięty jakiś, tak?
Wiesz?
Takie pytanie jest. <laughs> Takie są pytania, no. Jest to mocne gówno, przyznam.
Eee.
Yy, prawda jest taka, że potrzebujemy więcej takiego kontentu, nie? Ebe, ebe, rób to dalej. Potrzebujemy takich właśnie igrzysk rozkminiaczy, że tak powiem, nie?